Dzień dobry moi podcastowicze. Witam Was serdecznie. To już czwarty odcinek podcastu BSS bez tajemnic. I tak sobie pomyślałem, że w zasadzie to niby czwarty odcinek, a nie powiedzieliśmy sobie o podstawach takiego abecadła, wręcz słownika albo zestawu pojęć, które możemy spotkać w świecie BSS-u, tak żeby się po nim swobodnie, dobrze i pewnie poruszać. We wszystkich wcześniejszych odcinkach i także w samym tytule tego podcastu można już usłyszeć dziwnie brzmiące słowo BSS, a w zasadzie skrót od kilku słów, ale akronim BSS. I takich skrótów, takich głównie trzy literówek w branży nowoczesnych usług dla biznesu, w sektorze outsourcingu możemy spotkać całe mnóstwo. No to dobrze, aby ten odcinek poszedł nam w miarę sprawnie, szybciutko i zajął od kilku, maksymalnie do kilkunastu minut, to zaczniemy od podstawowych pojęć. Samo BSS. BSS oznacza Business Support Services i możemy to na język polski przetłumaczyć jako usługi wspierania biznesu. I z czymś takim możecie się spotkać zarówno w tytułach konferencji, ten skrót jest używany również w wielu publikacjach, zarówno w dziennikach biznesowych, jak i w prasie biznesowej, czy na stronach internetowych wielu firm. BSS jest takim pojęciem nadrzędnym. Co się na to składa, albo jakie inne pojęcia wcześniej powstały, bo BSS de facto jest pojęciem względnie nowym. Wcześniej się używało zupełnie innych skrótów. I jakie to były? <laughs> Zacznę od takiego, z którym ja miałem styczność i pamiętam, jak moje pierwsze poszukiwania jego znaczenia wywołały dosyć spory uśmiech na mojej twarzy, a mianowicie jest to skrót pod piękną nazwą BPO. Z polskiego B jak Barbara, P jak Piotr, O jak Olga. To BPO oznacza nie mniej, nie więcej jak Business Process Outsourcing, czyli outsourcing procesów biznesowych. <laughs> Ale pamiętam, jak za pierwszym razem poszukiwałem znaczenia tego skrótu i to było ładnych parę lat temu, to polska wyszukiwarka Google'a podpowiadała mi dwa zgoła zupełnie inne hasła. A jakie to były? No, był to na przykład biegowy Puchar Olsztyna, albo było to Biuro Porad Obywatelskich. I ktoś, kto nie siedzi w branży usług dla biznesu, jego zainteresowania są nieco inne niż związane właśnie z tym sektorem gospodarki, no to najprawdopodobniej wyszukiwarka Google'a i wszelkie inne podobne, wrzucając tam hasło BPO, podadzą nie tą definicję, którą teraz omawiam z Wami i mam na myśli. Outsourcing procesów biznesowych to jest szerokie pojęcie, które dotyczy oddawania na zewnątrz zarządzania przeróżnymi procesami finansowymi, księgowymi, prawnymi, call contact center. W zasadzie wszystko, co mieści się w obszarze procesów zarządczych, procesów biznesowych, możemy wrzucić pod jedno hasło BPO. No nie jest to oczywiście jedyne, bo takich haseł, które mają końcówkę O, jest od groma. I wtedy mówimy już o większej specjalizacji. Mamy na przykład coś takiego, co się nazywa LPO, czyli Legal Process Outsourcing. To dotyczy oczywiście procesów prawnych. Mamy coś takiego jak RPO, czyli Recruitment Process Outsourcing, czyli outsourcing procesów związanych z rekrutacją. I jest cała masa. Nie będę dzisiaj wymawiał wszystkich ich, natomiast chciałbym Was uczulić na jedną rzecz, że jeżeli widzicie właśnie skróty trzyliterowe i na ogół ostatnią literą jest O, albo wręcz ostatnie dwie litery to jest PO, czyli Process Outsourcing, no to możecie mieć bardziej niż pewność, że dotyczy to właśnie procesów, outsourcingu procesów biznesowych, a ta pierwsza litera określa jakich. Outsourcing outsourcingiem, natomiast branża usług dla biznesu kieruje się również szeregiem innych skrótów. Najpopularniejszym z nich jest SSC, czyli Shared Service Centers. Z języka polskiego stosujemy inny skrót, czyli cuw, Centra Usług Wspólnych. I to jest praktycznie to samo, co BPO, tylko że w innym modelu. A mianowicie tym modelem jest klient nie zewnętrzny, a wewnętrzny. Centra Usług Wspólnych to firmy, które świadczą szereg usług dla swoich firm matek bądź grup firm zrzeszonych w szerszej grupie kapitałowej. Także tam, gdzie mamy na myśli outsourcing, mówimy o BPO, tam, gdzie mamy na myśli wewnętrzne relacje korporacyjne, ale centralizację procesów, to tam mówimy o SSC. Od kilku lat to SSC też podlega przeróżnym zmianom i są stosowane różnego typu skróty. Wynikają one z tego, że na przykład niektóre centra usług wspólnych mają działalność lokalną, niektóre bardziej regionalną, inne globalną. I im bardziej pójdziemy w świat globalny, tym więcej różnego typu skrótów na rynku znajdziemy. Ja przytoczę na razie trzy, takie, które możemy najczęściej spotkać albo w nazwach firm, albo w opisach działalności tych firm. No to jakie są to skróty? Pierwszym z nich jest GBS, czyli Global Business Services. Z polskiego globalne usługi biznesowe czy międzynarodowe, ogólnoświatowe usługi biznesowe. I obok tego skrótu możemy znaleźć też coś takiego jak GBC, czyli Global Business Center, ale możemy też znaleźć GSC, czyli Global Services Center. I takie nazwy funkcjonują.
Przyznam się szczerze, że uśmiech na mojej twarzy czasami się pojawia wtedy, kiedy rozmawiam z przedstawicielami tych firm i się pytam, jaka jest różnica między jednym a drugim, albo dlaczego oni nazywają się akurat GBS, a nie GBC, albo dlaczego nie zwykłe SSC. I tutaj co odpowiedź to osoba, albo w zasadzie co osoba to odpowiedź. Można z niektórymi argumentacjami się zgodzić, z niektórymi polemizować. Niemniej jednak to, co łączy wszystkie te hasła, to to, że są to centra usług wspólnych świadczące pracę dla swojej grupy kapitałowej bądź spółek powiązanych z tą grupą kapitałową. Oprócz tego możemy w nazewnictwie związanym z usługami dla biznesu spotkać jeszcze szereg innych haseł i one już bardziej opisują same procesy niż ogólną nazwę tak jakby firmy bądź kategoryzację jej. No, takim najpopularniejszym jest chociażby F&A, czyli Finance and Accounting. No to jest w tej chwili najbardziej popularna na świecie grupa procesów, które podlegają outsourcingowi albo centralizacji w ramach centrów usług wspólnych. Także bardzo często możecie zobaczyć, że F&A to taki skrócik, który się dosyć często pojawia. Co jest jeszcze jedno takie charakterystyczne dla wszystkich tych trzyliterowych skrótów, bo głównie są one trzyliterowe, to to, że brzmią one z angielska. To za nimi tak naprawdę stoi definicja słów anglo brzmiących, anglojęzycznych. Nie są one tłumaczone, albo nawet jeżeli są, to te tłumaczenia nie są w powszechnym użyciu. Ogranicza się je tak naprawdę sektor usług dla biznesu, który się posługuje anglojęzycznymi skrótami, doskonale rozumie, co te hasła oznaczają. Weszły one do powszechnego języka, nawet w naszej polskiej prasie codziennej, ekonomicznej, chociażby w Pulsie Biznesu czy w Rzeczpospolitej, jeżeli znajdujemy treści związane z tematyką sektorową, to tam już nawet się nie rozwija definicji, tylko stosuje się te skróty. Weszło to w ogólny obieg, jest to przyjęte do wiadomości i większość ludzi dokładnie wie, o co chodzi. Na outsourcing portalu prowadzimy też rejestr prac dyplomowych poświęconych chociażby usługom dla biznesu czy outsourcingiem. No i przyznam się szczerze, że w większości prac już też te skróty funkcjonują, także w świecie akademickim też można je znaleźć. No dobra, to dzisiaj tak przy niedzieli, bo akurat nagrywam dla Was tą audycję w niedzielę, skorzystałem z tego, że syna zawiozłem na piknik naukowy. No to ja w ten czas wykorzystałem, żeby powiedzieć tutaj kilka mądrych słów i zakładam, że w przeciągu jednego, dwóch dni od tego nagrania ukaże się ono dostępne dla Was wszystkich. Czas dobrze wykorzystany, pogoda piękna, głos jeszcze nie wrócił do takiego stanu, jakbym sobie życzył, ale mam nadzieję, że to niebawem nastąpi.
Dzisiaj nam w samochodzie nic nie przeszkadzało, nie było żadnych trąbnięć, pipnięć i tym podobnych rzeczy. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta audycja i wyciągnęliście z niej co nieco, jeśli chodzi o definicje, które funkcjonują w świecie usług dla biznesu. Tymczasem kończę, stawiam tutaj kropkę. Mówił do Was Wiktor Doktor. Było mi bardzo miło móc się z Wami spotkać i zapraszam na kolejne audycje. Do usłyszenia.